Oto Dariusz, nasz pacjent, który ważył osiemdziesiąt kilogramów, a po dwóch i pół miesiąca współpracy schudł z nami aż siedem kilogramów tkanki tłuszczowej. Jak doszliśmy do takiego wyniku? Zaczęliśmy od identyfikacji problemów, które stały na drodze do celu. Okazało się, że Dariusz odczuwał między innymi brak energii o poranku oraz jej spadki po posiłkach. W Sports-Med znamy takie problemy od podszewki, więc bez problemu. Ułożyliśmy odpowiednią strategię i koncept. Kompleksowo zaopiekowaliśmy się dietą i modyfikacjami stylu życia, ponieważ dietą możesz zdziałać dużo, ale pełen sukces osiągniesz dopiero, gdy poprawisz swoje przyzwyczajenia wykraczające poza żywienie. Dlatego, aby poprawić jakość snu oraz sprawić, że poranki Dariusza będą dużo przyjemniejsze i bardziej energetyczne, skupiliśmy się na konfiguracji codziennych rutyn. Rano umówiliśmy się na zimne prysznice, które pozytywnie wpływają na rozbudzenie oraz oczywiście energetykę stałą i równą przez cały dzień. A wieczorna rutyna obejmowała ograniczenie korzystania ze smartfona, leżenie na macie do akupresury oraz praktykę głębokiego oddychania. To jest coś, co mogą zrobić wszyscy, a dzięki temu przy okazji Darek nie tylko zredukował masę ciała, ale także poprawił koncentrację, zyskał więcej energii oraz zwiększył poziom swojej wydolności treningowej. Jeżeli Ty chcesz rozwiązać swój problem, skomentuj tak, a odezwę się do Ciebie i zobaczę, jak mogę Ci pomóc.